Teraz pani Ewelina Budzińska-Góra odpowie o wspomnianym wcześniej właśnie projekcie Design do usług. Czy już czas start?
No właśnie nie wiem, czy mam się bardziej skupiać na czasie, czy na tym, co mówię, więc nie, jeszcze nie.
Okej, start. Za późno.
Dobrze, to już kim jestem, wiemy. Nie wiem, czemu mi się tutaj rozsypała ta prezentacja, za co przepraszam. W każdym bądź razie chciałabym dzisiaj Państwu powiedzieć o zadaniu, które realizujemy już od stycznia tego roku, czyli zadanie Design do usług, czyli projektu sektor publiczny. No i o. Inspiracją do tego działania był program prowadzony przez Design Council Public Services by Design i moja rozmowa, czy nasza rozmowa z Weroniką Rochacką, dzięki, jak również artykuł, który zamieściła w biuletynie projektowym, który mówił właśnie o paru przykładach dotyczących projektowania usług publicznych. Czym jest projektowanie usług? Właściwie nie wiem, czy powinnam w tym towarzystwie tutaj mówić i czy zdążę w dwadzieścia sekund. Natomiast generalnie to jest tak, że stawiamy tego użytkownika, klienta, człowieka w centrum, w centrum projektowania i staramy się dla niego wszystko zaprojektować tak, jak byłoby najbardziej użytecznie i funkcjonalnie. I W P udostępniło badania, które mówią, że osiemdziesiąt procent przedsiębiorców uważa, że świadczą usługi świetnie, tylko osiem procent klientów się z tym zgadza. Boję się, że gdyby takie badanie było przeprowadzone w kontekście instytucji publicznej, to te osiem procent tak by jeszcze mocno spadło. Więc nad tym będziemy pracować właśnie u nas w województwie śląskim, w Katowicach między innymi. Po wielu miesiącach poszukiwań, z kim moglibyśmy to robi-, robić i kto nas poprowadzi za rękę, znaleźliśmy bardzo zaangażowaną grupę panów tym razem z Design Ways Cardiff. To Paul Thurston, Andy Walters i Gavin Cawood. Oni z nami będą pracować i już właściwie pracują od zeszłego roku. Ale to nie tylko z nimi będziemy pracować, bo też w ramach konkursu, który ogłosiliśmy w ubiegłym roku i na grupę osób, które pomogą nam to działanie realizować, wpłynęło trzydzieści sześć zgłoszeń, jedenaście osób zaprosiliśmy do rozmów i po burzliwych dyskusjach <laughs> wyłoniliśmy trzy osoby, brawo. Jest to Agnieszka Kosek, Agata Magdalena Nowak oraz Edward Dawidowski. To jest interdyscyplinarny zespół składający się z projektantów, z psychologa pracy oraz z osoby, która pracuje w samorządzie w województwie tutaj w, w, w Mikołowie bodajże. Natomiast ten zespół jest jeszcze większy, ponieważ wszyscy się chcemy uczyć i do tego trzyosobowego zespołu dołączają osoby, które są ze strony lidera, osoby z Zamku Cieszyn, widać tam panią Ewę, oraz Sabina Swiecka z Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach.
Także wszystkim współczuję, taka grupa wielka będzie jeździć. Natomiast z kim będziemy pracować, już wiecie, a teraz dla kogo będziemy pracować. Też w ramach konkursu, który ogłosiliśmy w grudniu ubiegłego roku, dla instytucji publicznych z województwa śląskiego wpłynęło do nas piętnaście zgłoszeń. dziesięć z tych instytucji zaprosiliśmy na rozmowę, bo czasami mieliśmy wrażenie, że nie do końca rozumieją, co to jest service design, że bardziej myślą cały czas o przestrzeni publicznej. Ale wyłoniliśmy trzy, które rozumieją, o czym mówimy. To jest Powiatowy Urząd Pracy w Żorach, Regionalny Ośrodek Kultury w Katowicach, to jest jego przedstawiciel Artur, gdzieś, cześć, i Urząd Miasta w Tychach. Każda z tych instytucji ma zupełnie inny problem i mam nadzieję, że uda nam się przez ten czas, który u nich spędzimy, czyli jeden miesiąc, jedna instytucja i jeden koordynator, że uda nam się no, zaproponować coś, co pomoże rozwiązać problem, z którym zgłosili się do nas. Okej, i teraz co dalej? <laughs> Też będę chciała poprosić potem na sam koniec Agnieszkę Kosek, żeby powiedziała dwa zdanie o tym, jak było fajnie w Walii. Ponieważ przed tym, zanim pojechali, pojedziemy do instytucji, postanowiliśmy przeszkolić się dosyć poważnie. W związku z tym wyjechaliśmy na trzy dni do Walii i te, cała grupa naszych uczestników bardzo intensywnie przez trzy dni pracowała, tak intensywnie, że nawet zrezygnowaliśmy kiedyś z kolacji. W związku, a Design Ways też nas bardzo przyjemnie przyjęło, ponieważ przygotowało się wyśmienicie i doskonale do naszej wizyty. Przygotowało cały pakiet materiałów, która pokrótce opisuje metodologię, jaka będzie stosowana tutaj u nas w, w, w Polsce, w województwie. Metodologia bardzo pokrótce, kilka slajdów dosłownie i to na pewno nie jest to wszystko, co mogłabym powiedzieć w tym temacie, ale najpierw był brief, przyszedł do nas przedstawiciel instytucji, dla której pracowaliśmy, gdyż warsztaty to nie były warsztaty teoretyczne, ale praktyczne, pracowaliśmy po prostu na żywym organizmie. Więc po briefie zastanawialiśmy się, kto może być uczestnikiem danej instytucji, danej usługi, przepraszam. Następnie zastanawialiśmy się, jakie wyzwania przed nami stają, jak, w jaki sposób moglibyśmy pomóc na przedstawiony w briefie problem, w jaki sposób możemy zaproponować, jakie rozwiązania możemy zaproponować, aby ulepszyć tą usługę albo nawet wprowadzić jakieś takie radykalne naprawdę zmiany. Następnym etapem to było rzucenie nas na głęboką wodę tak naprawdę, bo zostaliśmy wywiezieni busikiem do centrum miasta, podzieleni na grupy, dostaliśmy kamery, aparaty, dyktafony i powiedziano, a teraz idźcie się zapytać, co ludzie myślą o tym, nad czym pracujecie. No powiem szczerze, że jak Polak podchodzi do Anglika i mówi, słuchaj, cześć, dzień dobry, chciałem się zapytać, to miałam wrażenie, że tak będzie to trochę ciężko, ale wszyscy byli strasznie mili, dużo się dowiedzieliśmy. I między trzecim a czwartym etapem to był właśnie ten dzień, gdzie postanowiliśmy ominąć kolację, bo było tak strasznie dużo rzeczy, do których musieliśmy przemyśleć, żeby przejść do tego czwartego etapu, który z tych masy pomysłów, które przyszły nam do głowy, które napisaliśmy na karteczkach, żeby wyciągnąć te, które są najbardziej odpowiadające, a potem je zobrazować. I żeby jeszcze więcej wycisnąć tego soku z tych, tych, tych naszych myśli, tej ośmioosobowej grupy, no, ciężko było pracować. Naprawdę wydaje nam się, że nasze pomysły no, były na tyle ciekawe, że trudno nam było wyłonić tych kilka, które mogliśmy zaprezentować panu dyrektorowi instytucji. I szczerze powiedziawszy, z tego co wiem i z takiej insiders information mamy, że on był bardzo zadowolony z tego, co nam się udało przez trzy dni wymyśleć. W związku z powyższym, z tych doświadczeń, które mamy po tej wizycie w, w, w Walii oraz po naszym takim już dwuletniej pracy, wiemy absolutnie, że nie ma sensu tylko i wyłącznie mówić o tym, co nas czeka, jak możemy coś zrobić, tylko po prostu trzeba się brać do roboty. Trzeba po prostu let's design it, let's design Silesia, krótko mówiąc. W związku z powyższym bardzo dziękuję. Ha, to było dziękuję po walijsku.